Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze Dziewica. Luz de Maria de Bonilla, orędzie Matki Bożej, do wszystkich dzieci Bożych, na czasy ostateczne. Umiłowane dzieci mojego niepokalanego serca, nieskończoność błogosławieństw dosięga każdego z moich dzieci, gdy czyny i dzieła są przepojone miłością. Wszyscy muszą dokonać radykalnej zmiany w swoim sposobie działania i reagowania, aby być tymi, którzy rodzą miłość i którzy są aktywnymi świadkami mojego Syna. Miłość znika jak woda między palcami, ale nie dlatego, że palce pozostają suche, lecz dlatego, że skóra zachowuje wilgoć, którą pozostawia woda. Tak więc jesteście wezwani do odnowy tego daru i tej pewności w pracy i działaniu, która jest mnożnikiem, budząc w waszych braciach tę Bożą iskrę, która rozświetla ciemności i przezwycięża to, co uważa się za stracone. Musicie przygotować się osobiście, aby Duch Święty mógł działać z wolnością w każdym z was, a tym samym, abyście wzrastali i byli bardziej moim synem, a mniej światem. Dla tych, którzy są chętni i powierzają się boskiemu prowadzeniu, nie wszystko jest stracone. Musicie tylko zachować całkowitą gotowość, aby ludzkość zwróciła się w kierunku przeciwnym do tego, w którym podąża w tej chwili, czyli w kierunku panowania zła na całej ziemi. Ludzkość będzie cierpieć za swój bunt, ale każdy ma jeszcze przed sobą możliwość miłosierdzia Bożego i szansę nawrócenia, a więc zbawienia duszy. Wymogiem dla człowieka jest wewnętrzne i ufne oddanie się w ramiona mojego Syna. Kiedy każdy z was będzie pragnął zbawienia dusz, w tym momencie miłość nie tylko schroni się w ludzkim stworzeniu, które o to prosi, ale rozszerzy się do nieskończoności i w ten sposób miłość przemieni wszystko, co napotka na swej drodze. Nie wolno wam być jałowymi, każdy musi dawać świadectwo swoją pracą i działaniem. Obecna rzeczywistość w ludzie mojego syna jest chaotyczna, ślepi chcą prowadzić ślepych. Niektóre z moich dzieci czekają na moje słowo, aby skupić się na krytyce, aby uniknąć odpowiedzialności lub aby wejść w nowości domu mojego syna.
Odczuwam ból, jako matka, wiedząc, że niektórzy moi kapłani nie głoszą kazań, lecz wyładowują w nich swoje stany emocjonalne, wywołując większe zamieszanie wśród ludu mojego syna, który daleki jest od właściwego postępowania. Ręce, które konsekrują mojego syna, muszą być wolne od pychy, zazdrości, urazy, kłamstwa z premedytacją. Biada tym spośród moich kapłanów, którzy stają się prześladowcami ludu mojego syna, ponieważ brak wrażliwości świadczy o braku Bożej miłości w stworzeniu, a to paraliżuje prawdę, pozwalając na pojawienie się ludzkiego ego. Moi synowie kapłani, zło nie tylko przemierza drogi w poszukiwaniu moich świeckich dzieci, ale wysyła demony z większą surowością, aby zalać serca tych, którzy poświęcają się służbie mojemu synowi. Zło wzbiera poprzez brak dobrej oceny, ubóstwo duchowe, lenistwo i gniew, aby wywołać w was zniechęcenie, zaniedbanie waszych obowiązków, poczucie, że jesteście uprzywilejowani i macie wyższą rangę, a zatem jesteście tymi, którzy powodują oschłość i twardość serca w duszach, które prowadzicie. Moi umiłowani kapłani mojego serca, nie zapominajcie, że aby służyć mojemu synowi, musicie być przykładem i mieć prawe serce. Umiłowane dzieci mojego niepokalanego serca, poznajcie mojego syna, szukajcie go, zbliżcie się, bądźcie otwarci na prawdę. Do tego stopnia, że staracie się dogłębnie poznać mojego syna, zatrzymując się na tym, co jest głębokie w stworzeniu, w przyrodzie, w wietrze, w wodzie, gdyż we wszystkim jest obecny ten boski odcisk, który przemawia i daje pewność wieczności tego, który to stworzył. Pozostajecie w ciągłej walce wewnętrznej, i to właśnie pozwala złu kusić was z większą częstotliwością. Jedną z przeszkód tej chwili jest wielkie rozproszenie, w którym żyjecie. Dzieci, rozproszenie przytłacza pamięć i powstrzymuje wysiłki, które możecie podjąć, aby zjednoczyć się z moim synem i wstąpić na górę. Dzieci, już was wezwałam, abyście weszli w siebie i poznali siebie bez udawania, to doprowadzi was do większej stanowczości, dokładności, roztropności i refleksji, do rozpoznania tego, co powinniście wzmocnić z powodu waszych słabości, egoizmu, braku miłości, i w ten sposób będziecie mogli wzrastać z braćmi.
Prowadzicie życie przywiązane do świata, ale macie tę chwilę, aby odkryć znaczenie prawdziwej relacji z moim synem, która jest daleka od fałszywych koncepcji, jakie macie. Musicie wyjść z tego egoistycznego sposobu myślenia, z tego bycia sobą, z tego życia, które jest całkowicie egoistyczne, aby zwrócić się z powrotem do wewnątrz, aby tam patrzeć i być gotowym do odrzucenia wszystkiego, co może was oddzielić od bycia tym prawdziwym dzieckiem Bożym, które nie patrzy na siebie, ale na Boga i na swojego brata. Dzieci, niektórzy mają wiedzę, ale człowiek nie żyje tylko wiedzą, ale miłością, wyrozumiałością, akceptacją brata z jego przeszkodami i zaletami, nie miażdżeniem bliźniego, nie dopuszczaniem do gniewu, bo on wszystko rujnuje, unikaniem duchowej zazdrości, bo ona dominuje nad człowiekiem do tego stopnia, że sprawia, iż popada on we wszystkie wady przeciwne miłości. Wzburzone życie moich dzieci na nieustannie wzburzonym morzu nie pozwala im się wyciszyć i dlatego niektórzy są tak słabi, że w obliczu codziennych sytuacji czują się niezdolni do stawienia oporu. Niedobór duchowy ma wpływ na ciało fizyczne. Dzieci, zapomnieliście o posłuszeństwie moim wezwaniom, spełniacie to, co chcecie, dając pierwsze miejsce temu, co światowe. Zapominacie o własnym życiu z własnym prawem i o własnych relacjach z Bogiem. Nie uznajecie mojego syna, ani nie szanujecie przykazań, to doprowadziło do tego, że jesteście częścią przewrotnego pokolenia, które pragnie samorealizacji i narzuca się, aby być wysłuchanym, nie pozwalając sobie na poprawę. Człowiek nieustannie zamierza wyrzec się swoich błędów i przywiązań, ale nie udaje mu się dokonać przemiany, pozostaje z intencją. Człowiek opróżnia swoje intencje w morzu zapomnienia, aby trwać w fantazji, dlatego moi synowie kapłani nie powinni głosić o nieistnieniu zła, bo w ten sposób sprawiają, że dusze ulegają. Ludzkość rozpaczliwie poszukuje wsparcia hierarchii Kościoła mojego syna, aby trwać w swoim świecie grzechu i w ten sposób trwać w rozpuście. Umiłowane dzieci mojego niepokalanego serca, tak wiele rywalizacji, która istnieje w człowieku, jest wynikiem braku Bożej miłości w jego sercu. Lekkość języka zdradza tych, którzy żyją pozorami, całkowicie sprzecznymi z prawem miłości. Ta chwila wzywa was, abyście nie byli istotami, które żywią się nieszczęściem swoich braci.
Kto postępuje w ten sposób, karmi zło. Zło rośnie, zwiększa swoją moc poprzez wasze złe czyny, musicie być tego świadomi, jeśli chcecie wznieść się na wyżyny życia duchowego. Dlatego powinniście się skorygować tu i teraz, w tak przełomowym momencie w historii ludzkości, kiedy człowiek ma tendencję do buntowania się przeciwko wszystkiemu, bez zastanawiania się, czy to jest dobre, czy nie. Człowiek w tym momencie działa przez naśladownictwo, nie przez rozum, nie przez myśl. Uniemożliwiacie sumieniu wywołanie skruchy, nie wiecie o tym, ponieważ uwięziliście sumienie, aby was nie niepokoiło i nie prowadziło do skruchy. Ze smutkiem widzę, jak moje dzieci znajdują najwygodniejszy sposób, aby uniknąć odpowiedzialności i zmian, złych działań i reakcji, złe nawyki ukrywa się, obwiniając innych. Człowiek wzrastał według tego smutnego wzorca, obwiniając innych za swoje własne winy, których nie uznajecie. Jest to wielka słabość osobista, samooszukiwanie się, degradacja osobista, która doprowadziła do nieodpowiedzialności, w jakiej żyje ludzkość w tej chwili. Drogę tego momentu kształtuje każdy z was, każdy przyczynił się do stanu tego pokolenia swoją pracą i działaniem. Chwila, sława, próżna chwała, majątek, przyjemności są tak ważne dla człowieka, że nie ma miejsca na to, co duchowe. Mój syn został wygnany z serc swoich dzieci, żyje uciemiężony przez ludzką głupotę. Sprzyja to poddaniu się człowieka antychrystowi. Kto nie zna mojego syna, jest łatwym łupem dla zła. Fantazja i iluzja sprawią, że wpadniecie w zwodnicze ręce antychrysta. Ci, którzy są potężni, sprawiają, że ci, którzy nie znają istoty prawdy, wpadają w ich sieci, a prawda jest odbierana ludzkości, aby doprowadzić ją do cierpienia i nieustannego bólu. Niepewność niszczy, kto pozostaje bezpieczny dzięki Bożej opiece, ten ma większą stabilność ducha. W tej chwili ludzkość przygląda się pracy i działaniu jednego człowieka, o którym szybko zapomni, dopóki on, dzięki ludzkiej mocy, którą mu dano, nie wstrząśnie niektórymi ludźmi. Takie jest ludzkie zachowanie, tak samo jest z tym, co duchowe, ze strachu wzywa się boskość, a potem zapomina i idzie dalej swoją codzienną drogą.
Oczywiście, człowiek cierpi i będzie cierpiał, ale kto nie cierpiał, nie okazuje oznak miłości temu, kto cierpi, lecz odsyła go daleko, aby nie wiedział o tym, czego nie wie. Potęgi światowe nie są nieświadome siebie nawzajem, przeciwnie, finezyjnie się ze sobą splatają, aby sobie nie zagrozić. To ludzkość jest zwodzona przez brak wiedzy i akceptacji wynikający z niewiedzy. Módlcie się, dzieci, Kościół mojego syna będzie cierpiał niespodziewanie z powodu wiadomości, których się nie spodziewał, wtedy pomyśli o moich słowach i będzie przekonany, że ta matka ostrzegała was, ale wy nie zrozumieliście. Módlcie się, dzieci, módlcie się, bo nowe prawa pomniejszają bezbronnych, a głód przyspiesza. Ten, kto ma, pragnie mieć więcej, a ten, kto nie ma, zostanie pozbawiony tego, co ma. Dzieci mojego niepokalanego serca, chwila nie jest już chwilą, człowiek żyje tak, jakby wydarzenia, o których wam mówiłam, nie miały się wydarzyć. To jest upór człowieka, który się nie zmienia, ani nie emanuje miłością do stworzenia, aby to ostatnie dało mu większą ochronę. Komunizm nie został pokonany, ale rozprzestrzenił swoją potęgę zbrojeń na cały świat i ma większe panowanie, niż ludzkość myśli. Dzieci, niech każdy z was będzie prawdziwym zwierciadłem dzieła i działania mojego Syna, abyście mogli działać, emanując tą miłością, którą większość ludzkości wyparła. Nie rozpaczajcie, mój syn i ta matka nie opuszczą was, my jesteśmy miłością do ludzkiego stworzenia, mój syn jest nieskończonym miłosierdziem. Błogosławię was, Matka Boża.